<laughs> I ziomek wszedł na czat, napisał tak. Wy nadal na Hornówku mieszkacie? <laughs> Witam wszystkich bardzo serdecznie. Tutaj ja, Mokry Suchar, prosto z Hornówka. Za ścianą właśnie tutaj Popo, tam młodziutki, tam Vysotzky, dalej tam, za korytarzem, no i tam Luki na dole. Witam, to mój pokój właśnie na Hornówku. Troszkę przerobiony, nie wiem, kosy może czy dawno tutaj nie było, ale tak, to jest właśnie ten. Właśnie pokój na Hornówku, tylko trochę zmieniłem tło. I jestem. Siemano, witam, witam. Ty, ostatni mój stream 26 godzin, przypadkiem zrobiony. Spałem po nim 9 godzin i dobra, była! Przedwczoraj była siatkówka z widzami. Uwaga, była siatkówka z widzami. Ci, co byli na Discordzie, to wiedzieli, że była siatkówka z widzami. Graliśmy w siatkówkę. Niesamowite wydarzenie to było. Mam dowód, mam jedno zdjęcie. Tutaj Hajduk leży, jak widać. Więc była siatkówka. Hajduk umierał, ja też umierałem. Plecy mnie bolały. Raz się rzuciłem do piłki, to sobie kolano trochę zdarłem i mnie napało, takie czerwone było, poparzone. Graliśmy te półtorej, prawie 2 godziny. Plecy nadal bolą? Nie, no nie jest źle z tymi plecami, ale no trochę. A nic bani nie było, a nic bani nie było. Nie mogła, bo była robotą na studiach. Była przednia zabawa na siatkówce, powiem wam. Było dużo beki. A ten skurwysyn tutaj, Roland, pierdolony przyszedł sportowiec, wychudzony, wysportowany z sześciopakiem. <clears throat> Powiem tak, w ogóle się nie męczył, skakał, nadalał. Gra była trochę nie fair, bo był na przykład Johnson, o tutaj, to jest Johnson, i on kurwa ma z 1,70 m, a było dwóch ziomków, co mieli po 2 metry. To ziomki, co miały po 2 metry, to wyciągały kurwa rękę i nad siatką była ręka. Było to nie fair, było to nie fair, ale w sumie każdy sobie dawał radę. Widziałeś, co wczoraj dziadek z Olsztyna robił? Tak, właśnie. On robił jakieś obietnice jakieś charytatywne, nie wiem, o co tam chodziło. Jeździł na koniu, kurwa, a <laughs> potem w namiocie, kurwa, spał. Ktoś tam chodził koło tego namiotu, jakieś kurwa dziki, chuj wie co. No i se spał, no nie? No co, dziadek spał.
Nikt nie uwierzy, że kurwa dzik kurwa w stroju animu latał po lesie.
<laughs> No właśnie, kurwa, jak on wyglądał, ty. Co to jest? Co to jest? Slayprox! No dobrze wygląda, no nie? Dobrze wygląda. To jest ta jedna z tirówek, co stoi przy drodze. To jest właśnie ta jedna z tirówek. A właśnie, co do streamów roku. Bagieta wczoraj miał stream roku.
Raz wyżej w dur, raz niżej w moll. Nieszczęsny król ułożył alleluja. Alleluja. Alleluja.
Alleluja, Alleluja.
Uwaga, Bagieta wczoraj śpiewał Alleluja i za każdym razem jak ktoś wysłał mu donata albo suba, to Bagieta śpiewał od początku. Patrz, zaczyna. Zobacz, Działacha pisze. <laughs> Działacha nie ma szans. No i chuj, nie? Nawet nie zaczął śpiewać. No i trzeba pójść od początku. No i chuj. I znowu. No i dobra. Jeszcze raz.
Ulicy krzyk woła, gdy wychodzę nocą.
No i chuj, no nie?
Robimy zysk, ty lepiej nie pytaj po co.
I znowu przerwane.
Ziomal pogoni.
No i on tak kurwa nie wiem ile czasu, no nie? Ale cały kurwa czas. Od nowa i od nowa. Kisury, ale Kostek już wypuścił nutę. W sumie mogę wam puścić tę nutę Kostka z teledyskiem, bo w sumie z teledyskiem nie puszczałem. Całość kasy wydał na klip, a to zaraz mogę skomentować. Co do tego, że wydał całą kasę na teledysk. Tutaj, drodzy państwo, label to Ekipa Music Entertainment. I nie wiem, czy ktoś będzie... Nie, no nikt nie będzie zły, no to jest label, no. Więc jak byłem na nagrywkach Challengera, to wujek Łuki już wtedy rozmawiał z Kostkiem i Kostek tam go próbował, wiecie, próbował mu tak powiedzieć, że no dacie coś na płytę, co nie?
Dzień dobry, Dominik.
Także to po prostu kwestia jest dogadania, że po prostu ekipa label daje pieniądze na takie rzeczy jak nagrywanie teledysków. No i ekipa label potem ma procent, jak ze wszystkiego od Kostka, tak? Ale ekipa label daje jakiś budżet na to, żeby Kostek rozwinął swoją karierę muzyczną. Więc wątpię, że Kostek dał całość pieniędzy swoich na teledyski. To jest kwestia już taka korporacyjna wręcz. Ekipa daje pieniądze, potem ekipa dostaje pieniądze z zysków. No i tyle. Także taka nuta.
Towo.
Widziałeś 2 dni ma skrzynek na Twitchu, został bezdomny, mieszka w namiocie.
Siebac świnie mokry bzdarnzgametowo.
Uwaga!
Siebac świnie mokry bzdarnzgametowo.
Twitch wprowadził jakieś tam dodatkowe zasady w kwestii CSGO, gamblingu i tak dalej.
Siebac świnie mokry bzdarnzgametowo.
Uwaga, ta zmiana to nie jest żadna zmiana. To jest po prostu doprecyzowanie zasad panujących wokół tych rzeczy. Skrzynki nie są dalej zakazane. Kwestia gamblingu CS-owego jest kierowana w kierunku konkretnych stron skrzynkowych, typowo gamblingowych, gdzie można stawiać na rulecie i gdzie można już legitnie jakby gamblować. To nie jest wymierzone w lootboxy tak zwane. To nie jest wymierzone w tak zwane lootboxy. Także nic się nie zmienia dla Polaków, bo w Polsce i tak wszystkie strony CS-owe mają nawet zablokowanego upgradera, żeby nie było żadnych, że tak powiem, gamblingowych treści, bo to znowu polski rząd zakazuje. Ej, ta siatkówka z widzami, co graliśmy, wymagała ode mnie bardzo dużo wkładu.
Tak sobie wczoraj odpaliłem IMGA i nie sądziłem, że aż taka patologia tam się odbyła XD.
Trzeba było zarezerwować miejsce, zapłacić za nie, Trzeba było... Kupiłem pizzę jeszcze dla widzów. Ja nie jadłem. Dla widzów kupiłem. Kupiłem wodę. Mam 3 piłki do siatkówki. Kurwa, strasznie to wszystko drogie. Wydałem łącznie 500 zł na tą zabawę. Serio. Wydałem 500 zł na jedną siatkówkę z widzami. To jest pojebane. 500 zł i jedyne co z tego miałem to pot. Nie, no dobra, miałem dużo zabawy, to w sumie dużo. Także tak. Jak waga, możesz nam zdradzić, jak to poszło przed jak idziesz teraz? Nie miałem jeszcze okazji do ważenia się dobrej, ale mam już wagę. Waga stoi, ale nie było jeszcze okazji do ważenia się. Nie było jeszcze warunków spełnionych, więc jeszcze nie wiem. Ale mam wrażenie, że jest odchudzone. Panie Delord, robimy siatkówkę z widzami w Poznaniu? Jakbym był w Poznaniu? Robimy siatkówkę z widzami w Poznaniu? Na pewno ktoś by chciał wpaść. Ja znajdę 5 osób, Delord 5. I robiemy. W Warszawie zrób? W Warszawie Kasik zrobi siatkówkę z widzami, to ja nie muszę. Ja wpadnę z piłką, ja mam kurwa 3 piłki do siatkówki. Wczoraj je odpompowywałem. Wiecie jak to kurwa długo trwa, żeby odpompować piłkę? Trzeba włożyć kurwa pompkę, tak ją na bok trochę dać i trzeba kurwa trzymać. I tak powolno wylatuje powietrze. Odpinasz igłę od pompki? O kurwa, dało się! Że dało się kurwa igłę od... I wtedy... Jak igłę samo... Ja kurwa 20 minut je odpompowywałem. Nie, wiesz co ja robiłem? Dobra, patrz to. Zebrałem, przykręcałem tą igłę, ale ja nie klip farmuję, ja serio tak robiłem. Ja siedziałem wczoraj 20 minut. Przykręcałem tą igłę, wkładałem w dziurę i tak uchylałem. I tak trochę wylatuje, no i tak pchałem. I nie gadaj k***a, że jak włożysz samą igłę, to jest szybko. No i to trwało na jedną piłkę to z 6-7 minut trwało. Nie pierdol. Ja pierdol, jak to lecisz. Dobra, kurwa. Nie no panowie, no to jest tragedia. Ile ja czasu wczoraj to zmarnowałem. Mnie nawet ręka rozbolała, bo samo z ciebie to nie chciało lecieć. Ja musiałem siedzieć i kurwa tak, i ściskałem kurwa ją, no nie? Ja pierdolę, no. Nie no, to jest tragedia. To jest porażka. Ale wiecie czemu to jest, czym to jest spowodowane? Tym, że ja streamuję. Ja od streamowania stałem się głupszy. Streamowanie na platformie Twitch TV robi ze mnie debila. Ja staję się upośledzony. Mój zasób słów maleje. Ja nie wiem, no to jest tragedia. Ja muszę przestać. Ja już rozumiem, czemu xayoo zrobił przerwy. Ja może potrzebuję zrobić sobie przerwę. Nie, bo dogaduję teraz właśnie nowe umowy. Nie ma czasu teraz na przerwę. A co do twoje 5 minut? Znają mnie.
Braciaki. Mokre braciaki dzisiaj. Ej.
Sorry.
Obstawiamy, kto będzie gościem specjalnym w programie, tak?
Tak jest.
Po jednym piku.
Okej, dobra. Ja pikuję mokrego suchara.
Ja pikuję.
Bari.
Bagi. O, znają mnie. Znają mnie tam, ale on już wyjechał z programu, więc już mnie nie znają. A właśnie! Ktoś na Discordzie wysłał buty. Mam buty, które wybrał mi Young Multi. Dobra. Przyniosę je. Uwaga! Z tydzień temu <laughs> przygotujcie prelola. <laughs> Tydzień temu siedziałem na Discordzie z użytkownikiem Young Multi, no i coś tam była gadka, ja mówię, że wybrał mi buty, że podesłał mi jedne buty i jak podeślę, to że ja je kupię. No i zapytał się mnie tylko, czy można Balenci. Ja powiedziałem, że nie, że Balenci nie, że jest zakaz. No i wysłał mi jedne buty, New Balance. <laughs> I kupiłem. Kupiłem buty New Balance. I powiem wam tak, generalnie spoko. Wszystko spoko, no nie? Wszystko spoko, wszystko śmiga, tylko że okazało się, że od tyłu wyglądam jak koń, bo są tu jakieś kopyta. Kopyta z tyłu są, człowieku, i wyglądam jak koń od tyłu. <laughs> Nie widziałem tego na zdjęciach. Young Multas, co ty mi wybrałeś? Mam kopyta z tyłu. Ginot będzie uciekał. Na 100%. Specjalnie mi takie wybrał, żeby Gini się bał podchodzić. Nie, fajne generalnie, tylko takie, powiem wam, że to są najcięższe buty, jakie w życiu miałem, bo są takie, one są takie kurwa, takie ciężkie, że jakbym kopa zajebał, mówiłem do Julii wczoraj, że jak jej kopa w takich walnę, to szczerze nie będzie co zbierać. Takie naprawdę są ciężkie. Ile? 8 stów. 8 stów. Także są fajne. Fajny but generalnie. Fajny but. 800 zł, wszyscy zgadza się. 800 zł. Nie była to tania sprawa, ale no powiem wam, że chodziłem w nich wczoraj po domu, <laughs> żeby przetestować, jak się chodzi. No i fajne, fajny but generalnie. Pierwszy raz od dawna wydałem na buty. W ogóle to są najdroższe buty, jakie kupiłem w swoim życiu. Nigdy nie kupiłem tak drogich butów. Nawet do biegania. Właśnie ten! Dzwoniłem do dzika. Dobra, przyznam się, kurwa, no nie? Dzwoniłem do dzika, mówię im tak. Mogę wziąć współpracę, no nie? Ale potrzebuję dużo ubrań. No i co? No i kurwa, może będziemy się ubierać w dzika codziennie. Tak? Ale zostało mi postawiony wymóg, że mam co najmniej 2 razy w tygodniu biegać na bieżni i mam stać się prawdziwym dzikiem, bo oni będą u jakiegoś grubasa się reklamować. No więc kurwa, jest problem, bo będzie trzeba coś robić. To jest najgorsza sprawa. Ale spokojnie, pójdziemy do tego lekarza, przepiszę testosteron i nieważne, że ulany, ważne, że dzik. Tak?
Wiecie, jakoś się ogarniemy to. Jakoś to ogarniemy. W każdym razie jakoś to trzeba ogarnąć. A, update garażu? No nie ma żadnego update'u garażu. No są już dwa regały, są w miarę już wszystko jest poukładane. Jeszcze tutaj na górze brakuje pudełek, ale to i tak nie widzicie. Tu są lampeczki, nawet serduszka miałem, to dałem je tutaj, bo nie wiedziałem, co z nimi zrobić. Lodówka w sumie nie jest jeszcze podłączona, bo nie było po co. Tutaj już widzisz, o tu są rollery do rolowania się, jak będę ciężko ćwiczył. No a tak to nic się tu nie dzieje, no. Tak to tu się nic nie dzieje, tak? Są dziki, jest pistolet na wodę do oddania. Tutaj są te dwa pudełka, co muszę dać je na regał, ale to jak będą full zapakowane. Fotel jest tutaj, twój fotel jest inżynier biznes, tutaj jest twój fotel. No i tyle, co nie? Nic tutaj kurwa nie ma. Dobra, będę wyruszał w trasę do moich kumpli. Kogo muszę odwiedzić? Kraków, Warszawa, autem, Płock, potem chyba Olsztyn, potem chyba Piła, tak, potem Poznań. Bagietą się widzę w sobotę, to nie potrzebuję go odwiedzać. Katowice. Kurwa, 1400 km do z***ania. No dobra, zrobimy to. Znaczy ja to zrobię sobie na streamie. Jaki kupę w Pile? Bruce. Jadę odwiedzić tak, w Warszawie XN xayoo, w Płocku Mamon, w Olsztynie Slay, w Pile Bruce, w Poznaniu Over Delord, może się z Wanderem jeszcze wyjdzie i w Katowicach Kubon i Rybson. Tak zrobimy. W jakim celu? No bo mam pojechać na obiad z Bruce'em, to przy okazji odwiedzę sobie wszystkich. Następny jak nie będzie streamów? No kurwa, może będzie jakiś jeden. Może coś odpalimy z kimś, coś, nie wiem, zobaczymy. Może coś z kimś odpalę, no. Wezmę plecak ze sobą, może coś i ten. Może, o, może u Sleja pójdziemy na miasto, ale na jego streamie. Podłączymy plecak i pójdziemy u niego na obiad. Pokażemy Olsztyn, nie wiem. No w Warszawie to nic, w Płocku z Mamonem to ciężko. No, z Bruce'em na pewno nie będzie. Z Delordem. Zależy, muszę jeszcze ustalić, jak to będzie dniowo wyglądało. Gucio podobno chętny IRL, w chuj, no w chuj. Nie no, słuchajcie, z Guciem sytuacja jest prosta. Jedyne, co tam jest do zrobienia, to ewentualnie zachęcenie go, żeby tym razem przyszedł na Złote Antosie. Znaczy, no powiedział, że przyjdzie tym razem. Więc spróbujemy tak, spróbujemy, żeby na pewno się pojawił, tak? W ogóle już zacząłem pracę. Już zacząłem pracę nad Antosiami w przyszłym tygodniu, właśnie na tej trasie też, jak w Warszawie będę oglądał nowy hotel na Antosie, bo już jest propozycja od jednego z hoteli pięciogwiazdkowego, żeby robić Antosie i prace nad Antosiami zostały rozpoczęte. Oficjalnie prace nad Antosiami zostały rozpoczęte. Prezentacja się robi, już z jednym hotelem jest gadka. No i w przyszłym tygodniu jadę oglądać obiekt.